Dobra, słuchajcie, Rafał wrócił ostatnio ze Stanów i przywiózł trochę słodyczy do testowania. Słodyczy i nie tylko słodyczy. Chcieliśmy zobaczyć, jak to wygląda względem tych naszych polskich. No i oczywiście są tam dostępne te takie klasyczne typu Twixy, Snickersy czy KitKaty. Jak one składowo wypadają, patrzyłeś? Bo tutaj mamy dla porównania polski i amerykański. Ja na pierwszy rzut oka mogę powiedzieć tyle, że te amerykańskie na pewno mają dużo większe czcionki.
No one są też trochę większe, ale jeżeli chodzi o skład, to nie powiem Ci nic więcej absolutnie, dlatego że nie wczytywałem się aż tak mocno, no i u nas jest to jednak mimo wszystko procentowo pokazane, w Stanach nie jest procentowo i nawet taka mleczna czekolada jest tutaj jakoś porozbijana na cukier, kakao i tak dalej, także trzeba byłoby się temu przyjrzeć, ale no widać po rozmiarze, że na przykład u nas Snickers to jest 50 gram, a tutaj jest 52,7.
Ale to nie jest jakaś duża różnica, a tak jak patrzę, to kaloryczność też wygląda bardzo podobnie, bo tutaj 250 w tym amerykańskim, a ten polski tam wychodzi 246 w sumie, jeśli chodzi o opakowanie tego batonika.
No tak. Kaloryczność jest podobna. No składy też chyba, jeżeli chodzi o makroskładniki, są w miarę powiedzmy podobne, bo
Ale mnie zastanawia, czemu te czcionki są takie duże w ogóle. Widocznie mają gorszy wzrok, ja nie wiem. <laughs>
czy tam przede wszystkim jest fajne to, <laughs> ale akurat tutaj tego nie ma, że wszędzie jest właśnie ta, chociaż nie jest tutaj, że gramatura i kalorie na porcję, że od razu dostajesz to pierwsze co widzisz, to masz porcję. No i na przykład właśnie taki Snickers ma 250 i to jest dużą czcionką zaznaczone, że wiesz dokładnie ile zjadasz.
No właśnie. A smakowo jadłeś je? Tak samo wypadają? Nie wiem, czy jest sens testować?
Nie jadłem zupełnie tych klasycznych, ale jadłem pecan Snickersa i polecam mega, ale nie mogłem go już dorwać przed samym wylotem, żeby go tutaj wziąć i stestować, ale był petarda.
Nie wiem, sprawdźmy. Żeby kupić. O, szkoda. Dobra, to testujemy. Masz, zjedz kawałek tego. Ja zjem.
Taki sam.
Taki sam jak w polskim.
Więc nie widzę
Chociaż nie wiem, czy karmelu nie ma trochę innego.
sensu chyba, żeby tego testować ci.
Sprawdźmy. Wiesz, będziemy mieć porównanie na świeżo.
Okej.
Inaczej smakuje.
No widzisz. Tak. Wydaje mi się, że taki ten amerykański był taki bardziej delikatny z tego względu.
W polskim mam wrażenie, polskim, no tym, który jest u nas dostępny, mam wrażenie, że ten słony, ten karmel jest taki bardziej przypalony, w sensie, że czuć tak jakby palenie tego karmelu i jest mniej słodki.
Mhm.
A ten amerykański jest taki...
A tak się bardziej jakby rozpływa, taka, przynajmniej dla mnie ta konsystencja jest taka.
Ale mi bardziej smakuje amerykański.
Mi też bardziej smakuje amerykański.
<laughs> Także jeśli chodzi o te smakowe walory, to tamte są jednak lepsze.
Ale nie jest to jakaś taka diametralna różnica, żebym...
No dobra, ale to Snickersa teraz też musimy stestować.
No musimy.
Skoro smakują inaczej, no to jedziemy.
Musimy stosować. Ciekawe jeszcze, jakby to wypadało na blind testach, ale aż tak się nie będziemy bawić.
No właśnie, masz tutaj tego. To jest amerykański czy polski? W sumie nie wiem. Dobra.
Amerykańskiego...
Mhm, to jest amerykański.
A ty masz amerykańskiego. Ja będę chciał tak chyba w miarę blisko i szybko.
No i tak w kwestii tego, czy słodycze jemy na diecie. No to jemy czasem słodycze na diecie. Jak widzicie, kroimy sobie po kawałeczku, żeby przetestować.
Zupełnie nie wiem, jak opisywać tego typu rzeczy, ale w tym momencie dla mnie polski jest lepszy.
Mam to samo odczucie.
Nie jestem w stanie tego opisać, ale coś, nie wiem, ta kompozycja orzechów z karmelem i tą bazą jest po prostu lepsza.
To ja Ci powiem, tutaj w amerykańskim jest taki bardziej ziemny posmak. Taki on jest mniej, no taki jest tępszy w smaku. A ten polski, no jest bardziej kremowy, bardziej taki słodyczowy.
Wyrazisty. Wyrazisty po prostu.
Także, no, ale jestem aż zaskoczona tym, że jednak się różnią w smaku.
Jest to ciekawe.
Kurczę, nie mamy KitKata klasycznego, ale spróbujmy tego amerykańskiego, bo jestem ciekawa.
<clears throat> Spróbujmy.
Tym bardziej, że się połamał, więc będzie tutaj łatwiej. Nożyczki mamy też, więc zaraz zobaczymy. O, ja na pół.
Idealna porcja.
Dajmy to. Tyle. Dobry, no. Generalnie KitKat dobry.
Jak klasyczny, ale też nie wiem, nie pamiętam aż tak dobrze tego smaku, żeby powiedzieć, czy różni się jakoś mocno, ale też mi się wydaje właśnie jak Twix. Taki delikatniejszy.
Że taki bardziej delikatny. Mhm. No też mi się tak wydaje. I jeszcze w Stanach znalazł właśnie takie KitKaty o smaku tych tostów cynamonowych, tak?
Tostów cynamonowych dokładnie i to jest edycja halloweenowa.
I tak, edycja halloweenowa i ten już testowaliśmy oboje w sumie, więc chyba nie ma sensu otwierać, bo się zasłodzimy.
Tak, nie ma sensu, a były bardzo smaczne.
Ale bardzo dobry. Bardzo słodki, ale bardzo dobry. Także jeśli macie okazję przetestować, to tak wiecie, dla testu można spróbować, żeby poznać po prostu nowy smak. I ja lubię właśnie sobie tak próbować tych słodyczy, żeby później jakieś mieć inspiracje w tworzeniu takich swoich zdrowych smaków, żeby właśnie się tym kierować. Tutaj mamy Snickersa Pumpkin.
Tak, wjeżdża nam na ostro sekcja halloweenowa, bo jest i Pumpkin Snickers i zaraz będzie Reese's.
A jadłeś tego Pumpkin Snickersa?
Ani jednego, ani drugiego nie jadłem, więc jestem ciekaw, czego się spodziewać.
Orzeszków nie czuć. Dla mnie jest za słodki.
Za słodki. Bardzo dobra mleczna czekolada, ale też może delikatnie za słodka.
Dyni nie czuję w ogóle.
Ale tak w porównaniu z innymi batonami to po prostu no, ta czekolada jest taka, jakby to powiedzieć, też delikatna, używając jeszcze raz tego samego słowa, że się przez nią przebijasz, no ale właśnie w tym nadzieniu nie ma zupełnie orzechów, a tego by się spodziewał po Snickersie.
No właśnie nie czuć ani orzechów, a w Snickersie by się spodziewał. Dla mnie to jest po prostu słodkie. To jest samo słodkie. Brakuje temu wyrazistości. Także dla mnie to trochę za mało, jeśli bym miała zjeść na przykład całego. Tutaj mamy te Reese's. I on jest też właśnie pumpkin?
Też pumpkin, tak.
Pumpkin. Zobaczymy. Ojejku, aż się rozpuścił.
No, dziwne, żeby się nie rozpuściło, to jednak parę ładnych kilometrów przeleciało i przyjechało.
Dobra, testujmy. Czuć masło orzechowe.
Nie jest to mój smak.
Za słodki.
Zdecydowanie. Za słodki, ale jeszcze słony karmel też jest bardzo słony. I jest to połączenie takiego poziomu słoności ze słodkością, że mi w ogóle nie pasuje.
Ja w ogóle nie za bardzo jestem Reesesowa, to nie są w ogóle moje smaki.
Okej.
Ale ja pamiętam ten smak z kolei z dzieciństwa, bo rodzice ze Stanów przywozili te Reesesy, pamiętasz?
To ja nie pamiętam.
Ale słodki strasznie jest, strasznie.
Przywozili, ale to nie.
I jeszcze słuchajcie, tutaj mamy coś ciekawego, bo to są właśnie też z edycji Halloweenowej Twixy i Snickersy i one mają jakieś mieć zielone glutki w środku. Także zobaczymy, jadłeś te Snickersy? Ja zjadłam tego jednego Twixa.
No właśnie, ja nie wiem, co ja jadłem. Ja też jednego spróbowałem, ale nie wiem, czy to był Twix, czy to był Snickers. Ciekawe, bardzo ciekawe połączenie, bo tak naprawdę w smaku bym nie powiedział, że jest jakaś duża różnica. Poza tym, że po prostu to wypełnienie jest zielone, to pewnie bardziej kwestia barwników niż czegokolwiek innego.
To co? Snickers?
To Snickers. No właśnie, to będzie można przybliżyć.
O, w środeczku zielony.
No nie dostałem orzecha, więc nie wiem.
To masz.
Za słodkie. Ten był jest za słodki dla mnie.
Ale bardziej snickersowe niż ten pumpkin. Ja bym powiedziała, że to jest połączenie Snickersa z Marsem. Bo te zielone jest takie jak w Marsie.
No nie wiem. Mi się wydaje, że jednak nie.
Ja cały czas mam jeszcze smak tego Reesesa i trochę mi się tutaj gubi.
Okej.
Zobaczmy tego Twixa. To ja wezmę ten... Boże, z brzega.
Mówiąc krótko, no tego Snickersa zielonego jakoś mocno nie polecam. Chociaż jak do pracy przyniosłem, to zjedli ze smakiem.
Twix jest dobry.
Twix jest fajny, spoko. Taki nietypowy, zielony w środku.
On ma tutaj po prostu zielone te ciasteczko. Bo ten karmel jest taki sam, powiedziałabym, jak w tym Twixie amerykańskim. Ale ten karmel, wiesz co, mi teraz właśnie przypomina te Milky Datsy.
Tobie też?
Okej.
Bo tutaj mamy też właśnie te Milky Dots i to jest fajne w nich, że tutaj ile ma, to jest na ile podane?
Mhm, tak.
To jest 22 gramy. 130 kalorii ma 10 tych cukiereczków i te cukiereczki są właśnie takie jak krówki mordoklejki, które ja pamiętam z dzieciństwa.
Znaczy, co jest fajne w tych wszystkich amerykańskich produktach, to oni często podają kalorykę jednej sztuki. Na przykład jak macie chipsy, to wam pokazują, że jeden chips to jest powiedzmy 10 kalorii. No i potem sobie jesz, liczysz i na tej podstawie możesz przeliczyć te kalorie.
Tak?
No i tak samo tutaj. Zjesz 10 tych kawałków, wiesz, że to jest 130 kalorii i spoko. No ale tak jak Marta mówi, to są mordoklejki. Nie dla każdego, no bo niektórzy <laughs> jak mają problemy z zębami, no to nie polecamy. Ale tak od czasu do czasu, jako takie guilty pleasure, jak najbardziej.
No ale tym bardziej, że jeden taki wychodzi, że ma 13 tych kalorii.
13 kalorii, tak.
Także to jak takie coś na zaspokojenie apetytu na słodko, to ja myślę, że całkiem spoko. Co tu jeszcze mamy?
Stardusty, czyli takie gumy jak Mamba.
I tutaj 6 tych gum to jest 120 kalorii, czyli wychodzi, że jedna ma 20.
20, dokładnie.
Wybieramy jakieś smaki?
Szczerze obojętnie. Wezmę pomarańczowy.
A ja sobie zjem różowego, bo ja taka jestem malinowa. Chociaż podejrzewam, że w kadrze mamy te opakowanie.
Dobrze. Niech jest. No typowo jak Mamba bym powiedział.
Bardzo dawno nie jadłam mamby, więc nie mam porównania, ale wydaje mi się, że to jest lepsze niż mamba.
No ja też dawno nie jadłem mamby. To jadłem niedawno. Ale te przekąski właśnie fajnie jakby u nas były te wszystkie kaloryki wypisane na zasadzie, że właśnie jedna sztuka to ma tyle kalorii, bo wtedy idziecie sobie na przykład w nocy czy tam wieczorem po przekąskę, bierzecie 3-4 sztuki, możecie to spokojnie wpisać w bilans. Oczywiście możecie to też wpisać w aplikacji i wam przeliczy, ale jest to jednak wygoda taka gdzieś tam na wyjazdach.
No tak, bo ja później siedzę i ważę, ile ma jeden kawałek, jeden cukierek, żeby wiedzieć, co ja mam wpisać.
No tak.
A tak tutaj wiem po prostu, nie? One są bardziej wyraziste od mamby, bardziej owocowe pod tym względem, tak jakby czuć tutaj sok owocowy.
No czuć ten sok owocowy, ale nie wiem szczerze mówiąc, jak tam w tej mambie to wygląda.
Trzeba mambę przetestować.
Trzeba byłoby ukraść od Mikołajka. Kolejne będą też takie żelkowe chyba gumowe od Nerdsa. Też są chyba dwa smaki. Schylaj.
O, akurat dwa.
Jeden dla mnie, jeden dla ciebie.
To jest ciekawe.
I taka...
To też jest halloweenowe?
Nie, nie, to jest normalne, dostępne. 16 takich sztuk to jest jedna porcja i taka jedna porcja to jest 100 kalorii.
No to spoko w sumie, nie?
To spoko.
Tym bardziej, że to w środku ma taki jakby sok owocowy zastygnięty w taką lekką żelkę i to jest otoczone takimi chrupeczkami, takimi cukiereczkami, które ja pamiętam z bransoletek z dzieciństwa, jak były te takie cukierki na bransoletce.
Ja kojarzę to typowo z takimi żelkami, jak masz właśnie te maliny, jeżyny.
No. Ale to jest mniej słodkie, to jest lepsze.
Ale smak jest zupełnie inny, tak.
Mhm.
Naprawdę smakowo fajnie wypadają.
Jeszcze jedne żelki mamy.
Tak, to są jakieś bardziej fit, można powiedzieć, bo mają 80% mniej cukru.
A te może właśnie less sugar. I 8 żelków ma 50 kalorii. Sprawdźmy.
Okay, czyli podobna kaloryka jak tam, bo tam 16 miało 100.
Ale te mi się jakoś ubzdurało, że one będą kwaśne. Czy ja się mylę?
Tak, bo jest napisane kwaśne. Zobaczymy. Nie są kwaśne.
No nie.
Ale smaczne, tak jak żelki. Jak macie takie żelki bez cukru przeważnie w Polsce, one się strasznie kleją do zębów. Na przykład te w Lidlu, które są dostępne w sprzedaży, to te się nie kleją zupełnie, bym powiedział.
Ale właśnie one nie są dla mnie takie żelkowe. Tam to było bardziej żelkowe. Na pewno, no wiecie, to nie jest takie Haribo.
No nie, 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 zupełnie.
To jest w ogóle zupełnie coś innego. Dobra. Zostały nam jeszcze ze słodkości. To dwie rzeczy, trzy w zasadzie. Tutaj mamy też takie już lżejsze produkty, bo przeszliśmy do tych takich bardziej fit. Bezcukrowe tutaj mamy cukiereczki z orzechami pekan. I to jest 140 kalorii w dwóch takich cukiereczkach, no bo wiadomo, orzechy mają kalorie. Weźmy sobie to na pół.
Już się zaczyna nam bałagan robić na stole.
No, trzeba będzie jakiś porządek zaprowadzić.
Ale to
Na pół to chyba nawet za dużo, może na 1/4. Co?
ty 1/4, ja może zjem pół, bo akurat te testowałem już wcześniej i bardzo mi smakowały.
A, bo tobie smakuje. Moim zdaniem są zjadliwe, ale bez szału. Takie są bardzo delikatne. Mają
Znaczy jestem w stanie pojąć to, że komuś nie smakują, bo są takie mocno gumowate, można powiedzieć. Więc taką konsystencję mają nietypową dla słodycza, no ale mimo wszystko mi smakują.
Znaczy, to nie jest tak, że one mi nie smakują, ale to nie byłby taki mój pierwszy wybór.
Okej. A dla mnie jest właśnie fajne to, bo nie wiem, czy zauważyłaś, że to jest ciemna czekolada, bez cukru.
Bo
I to też od razu czuć, a ja bardzo lubię ciemną czekoladę i ona fajnie właśnie współgra z tymi orzechami.
mi za to, ja mało czuję tutaj orzechów, ale dla mnie one są, to jest fajne pod tym względem, że czuć, że one są bardzo mleczne. Są takie, ja czuję mleko.
Mhm. No
A ty czekoladę, każdy co innego.
jest wyczuwalne mleko, no ale zdecydowanie ta ciemna czekolada u mnie się przebija.
I tu mamy jeszcze batoniki i to są batoniki proteinowe, tak? 12 gramów protein.
Tak, to są z takich serii, można powiedzieć, bo są dość popularne takie snaki w Stanach, gdzie macie kilka składników dosłownie. I w tym przypadku to są 8 składników. 7-8 składników, ale są też takie batony dostępne, które mają na przykład 3-4 składniki, czego w Polsce trudno doświadczyć.
Nie, tutaj są 4.
4, tak?
Bo to jest tylko białka jaj, migdały.
Okej, no to tutaj może i faktycznie 4.
Nie wiem, co to jest. Co to jest cashews?
Chociaż 1, 2, 3, 4 to są nerkowce owoce.
Aha. I...
Ale z tego opakowania wynika, że składników powinno być 6. Właśnie, czyli takie oparte na białku jaj, na orzechach, na daktylach, na orzechach nerkowca.
Dobra. Ale to wygląda właśnie jak takie nasze dobre kalorie, nie?
Tak, tak. No może
Bo już też po konsystencji widać, że to jest coś podobnego.
bardzo klei. Myślę, że spoko, ja bym mógł coś takiego jeść. Dla mnie fajne takie przekąski, a jeszcze dodałem do tego, że jeden baton ma 190 kalorii i wcale nie ma dużo tłuszczu, bo 7 gramów i 12 gramów protein.
Dla mnie to jest za słodkie. To jest bardzo daktylowe. Ciekawa jestem, jak smakuje to, bo tej truskawki nie czuję tutaj wcale.
Okej. To zobaczmy zatem.
Jest ciemniejszy. A to co ma w składzie? O, jakiś sól na wierzchu to może.
Tak, to ma w składzie jeszcze dodatkowo, poza tym co mówiliśmy tam, ma migdały, ma orzechy nerkowca, białka jaj, daktyle i kakao z czekoladą.
To jest niedobre.
Smak cały czas do mnie dochodzi. No nie ma tego smaku, tak bym powiedział.
To ciekawe, nie?
Późno dochodzi i jest jego niewiele.
Że go nie ma.
Ani ta sól się nie przebija, że to nie jest słone, a widać jednocześnie te ziarenka soli, takiej grubo zmielonej.
Te migdały też tak są nierównomiernie rozłożone bardzo na tego batona. Także moim zdaniem to ja już wolę sobie zjeść tego Twixa, bo to jest takie marnowanie kalorii, zapychacz po prostu taki.
Mhm. Gdzieś w Polsce kojarzę takie podobne w konsystencji batony, ale nie wiem jaki to był.
Ale w pierwszym odruchu to dla mnie pierwszy ten smak, to już widziałam zapowiedź tego, co w zeszłym roku jedliśmy z mężem takie batony proteinowe w Czechach, które musieliśmy wywalić przez okno i zagryzać bardzo mocno, <laughs> bo były takie niedobre.
A ja bym zjadł. No myślę, że Marta nie będzie chciała te...
No, ale dalej w smaku już jest taki zjadliwy, ale ja nie będę tego jadła, bo po prostu mi jest szkoda kalorii na coś takiego. Wolę zjeść coś, co mi smakuje.
Okej, no dla mnie okej. Dla mnie całkiem.
Dobra, na szczęście teraz zostały nam słone przekąski, bo już się zasłodziłam, nie wiem jak ty.
No jeszcze można byłoby coś tam dojeść później.
I mamy dwa smaki beef jerky. Mamy teriyaki i sweet and hot. To ma 9 gramów białka na porcję, a porcja to 28 gramów.
28 gram.
I porcja to właśnie 80 kilokalorii. I dla porównania kupiłam tutaj takie w Biedronce, znalazłam z Tarczyńskiego. Polskie odpowiedniki, no to u nas oczywiście jest na 100 kilokalorii, to na 100 kilokalorii to ma 198. I też wzięłam właśnie dwa smaki.
No 100 gramów w sensie.
Tak, jedną wzięłam wieprzową i jedną wołową, jak widzę. Tu na 100 gramów jest 220, tak? Nie na opakowanie.
A opakowanie jest 81.
74.
A, to jest 81. No to tak ciężko wyliczyć.
No ale właśnie widzisz, mogliby podawać na porcję i na 100 gramów, bo to takie dziwne, że chociaż z drugiej strony jedzą opakowaniami, nie?
No ale tam oni nie używają właśnie, Marta, gramów, tylko używają tych OZ.
No tak.
No i dlatego podają na 1 OZ.
Dobra, zobaczmy.
I oczywiście ze mną nie chce współpracować.
Ale jak pachnie.
Ja to sobie zjem jakiś taki mniejszy.
I to chyba jedli... Ja też właśnie, ale to co, to jest coś takiego jak rycerze jedli w średniowieczu, <laughs> jak się przemieszczali.
Nie, zupełnie nie. Ale no ja lubię, ja jestem wielkim zwolennikiem, są dwa obozy jak wszędzie. Wiele osób nie lubi. Ale ja na przykład na przekąskę bardzo spoko, z tym, że są bardzo kosztowne jednak mimo wszystko, bo taka paczka kosztuje z 10 dolców praktycznie.
Ja w ogóle jem pierwszy raz, ale ma krótki skład.
Tak.
Także to jest fajne, bo te nasze polskie ten skład mają jednak trochę dłuższy. Bardzo ostre te sweet and hot. A tamte?
Okej, no to moje są bardzo przyjemne. Ja znam oba smaki, więc żaden mnie nie zaskoczy, ale
No ja nie jadłam żadnych. No i wiecie, tu jest białeczko.
naprawdę fajne. Ja te teriyaki lubię najbardziej, bo są takie uniwersalne i każdemu w sumie smakują. Czy lubi ostre, czy nie lubi. Natomiast no to sweet and hot wiadomo.
Zobaczmy polskie.
No to zobaczmy, co nam Tarczyński zgotował.
To jest takie twarde i żylaste, tamte są miękkie. W ogóle co innego.
Nie ma podjazdu, to jest inna kategoria. I w ogóle bym tego beef jerky nie nazwał, no bo właśnie beef jerky to jest te amerykańskie suszenie.
Absolutnie. A tutaj mamy pork. Sebastian doje. No to też jest w ogóle co innego.
W ogóle co innego. Ogólnie
Jakby ktoś szynkę pokroił w kostkę.
do zjedzenia ok, Można sobie gdzieś tam jako przekąskę zawsze, chociaż no jak Marta mówi, że skład jest dłuższy, tak, bo skład jest w sumie bardzo długi jak na taką zdrową przekąskę, no to nie polecałbym jakoś mocno.
No. No.
Oj.
Także tak, dajcie znać, jeśli Wy byliście w ostatnim czasie w Stanach, czy testowaliście jakieś fajne słodycze, czy na coś warto zwrócić uwagę, no właśnie, za granicą.
Albo ogólnie za granicą.
Jeśli niektóre rzeczy można dostać w Polsce, no to wiecie, zawsze na Allegro czy w tych polskich sklepach z zagranicznymi słodyczami, w Warszawie są takie sklepy na pewno. Można zawsze znaleźć jakieś tam fajne rzeczy, tylko często one są mega drogie, więc to też się nie opłaca wtedy. Ale tutaj, jeśli byście byli zainteresowani którymiś z tych rzeczy, no to na pewno polecamy te Milk Dudsy, bo to Rafał kupuje za każdym <laughs> razem, jak jest w Stanach, bo one mają po prostu mało kalorii, a są bardzo smaczne.
Znaczy polecamy je smakowo, bo one nam bardzo smakują, ale jak już się wczytacie w skład, no to wiadomo, że to nie jest produkt idealny, ale no zachowanie balansu, zasady 80-20, 30-70, jak kto chce, jak kto lubi.
Tak. No i wtedy one są fajnym rozwiązaniem, bo tak jak mówiliśmy, tam jest 13 kalorii tylko w jednym cukiereczku, także zaspokaja chęć na słodkie, bo jednak są słodkie. No i ma taką konsystencję naprawdę faktycznych słodyczy, a nie jakichś takich oszukanych jak te batony daktylowe, które no nie mają jednak polotu. Uważam, że nasze polskie słodkości takie fitowe są jednak lepsze, typu Dobra Kaloria bardziej mi smakuje, czy te batony chodakowskie i tak dalej. Jeśli lubicie te Twixy i inne tego typu batony, no to warto stestować jednak te zagraniczne, bo jak widać, mimo że to się wydaje to samo, to ja teraz żałuję, że jak byliśmy ostatnio na tej Słowacji, to nie wzięliśmy tamtejszych do przetestowania, bo w sumie fajnie byłoby poznać taki smak.
Okej, no w sumie można. Ja na pewno polecam z tych słodyczy, których nie przywiozłem, to tego Snickersa o smaku tych orzechów pecan. One są naprawdę kozackie.
A może da się gdzieś to kupić?
Takie z zieloną obwolutą, zielonym opakowaniem. Warto spróbować. No ale nie były dostępne niestety.
No tak.